Tym razem zobaczymy, jak wygląda sączenie. Najpierw strącimy sobie osad, który będziemy odsączać. Do roztworu azotanu ołowiu dodam troszkę roztworu dwuchromianu potasu. Strąca nam się osad. Te roztwory są podgrzane, dlatego że gorące roztwory, jeszcze go może ustawię na chwilę, żeby się nam nie ostygł, sączą się po prostu lepiej. Tu mam przygotowany już zestaw do sączenia, czyli po prostu lejek z bibułowym sączkiem. Ten sączek jest zwilżony wodą, żeby dobrze przylegał do ścianek. Osad widać, że zaczyna już troszkę osiadać. Właśnie do tego strącaliśmy na gorąco, żeby on szybciej osiadał, po prostu lepiej się sączył. No i możemy sączyć. Temperatura ma też znaczenie takie, że po prostu gorące roztwory sączą się szybciej. O proszę, widać, że już on zaczął troszkę osiadać. Proszę zwrócić uwagę, osad zostaje na sączku, tutaj nam ścieka tak zwany przesącz. Oczywiście to się może zdarzyć, że trochę nam przez sączek przejdzie, to zależy, jaki jest osad i jaka bibuła, ale generalnie możemy ten osad na sączku zatrzymać. A gdy już cały przesącz spłynie, to możemy jeszcze przemywać na przykład z tryskawki taki osad na sączku po prostu i przemywać go, żeby wypłukać te resztki roztworu, z którego on został odsączony. Generalnie widzimy, że przesączu nam przybywa, że płynie sobie taki strumień, delikatny strumień cieczy po ściance zlewki. Sączki się przygotowuje w ten sposób, że krążek bibuły, tu mam akurat oczywiście fabryczne sączki, składamy na pół, jeszcze raz na pół, no i możemy po prostu rozchylić teraz taki sączek. No i umieścić go w lejku, żeby przylegał, to jeszcze zwilżyć. Może nam pokażę, jak to teraz wygląda. Widać, że ten osad się na sączku zatrzymuje, a potem będzie można go po prostu wypłukać na przykład w miarę potrzeby. Generalnie sączenie jest metodą rozdziału cieczy od osadu ciała stałego. Ok, dziękuję.